Widzowie naszego studia Toru Służewiec już wiedzą, że staramy się łączyć pasje, pasję do koni, pasję w sporcie jeździeckim i w wyścigach konnych. I ze mną w studiu dzisiaj jest osoba, której się to udało, Paweł Warszawski. Witaj serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Na co dzień Paweł jest zawodnikiem W K K W, ale udało się i namówiliśmy Cię do tego, żebyś wziął udział w gonitwie pokazowej. Opowiedz, jak było.
E, no było super i do dzisiaj jak, jak wracam do tego, czy gdzieś oglądam jakieś urywki, czy komuś o tym opowiadam, e, to cały czas emocje są we mnie i to są takie bardzo pozytywne emocje. E, aczkolwiek po pierwszym telefonie, jak się dowiedziałem i usłyszałem pomysł, no to lekko byłem przestraszony. E, ale chyba o wielkim namawianiu to tam nie było, <laughs> nie można mówić, bo, bo w zasadzie e, od razu wyraziłem chęć i aprobatę, ponieważ uwielbiam takie, takie akcje. E, I no cóż, no, no faktycznie ten pierwszy, pierwszy, e, to było moje w ogóle pierwsze zderzenie z, z końmi takimi wyścigowymi z bliska, no i przede wszystkim z maszyną startową, bo to chyba były największe emocje. No i tam lekkie obawy by, były, ale, ale jak to wszystko już ruszyło, no to zabawa była przednia, może nie tyle zabawa, no ale w ogóle wrażenia super i no muszę powiedzieć, że trochę żałuję, że ostatecznie organizatorzy nie zdecydowali się puścić nas na trochę dłuższym dystansie. Startowaliśmy tylko na prostej, no i tam już tak trochę niewiele było można nic zrobić, bo to już tylko w zasadzie, e, pamiętam jak mówiłaś, tam już jest tylko posuw do końca, do mety. E, natomiast myślę, że jakby był zakręt, to, to by było jeszcze ciekawiej. Może w przyszłym roku uda się namówić organizatorów na to, żeby, żeby ten zakręt dołożyli do takiej gonitwy, o ile taka gonitwa będzie. Bardzo gorąco na to liczę i wiem, że inni zawodnicy e, no też e, czekają na to, co niektórzy nawet się tam przygotowują, także, ale to takie, to takie nieoficjalne dane. <laughs>
Czyli jakbyś dostał taką propozycję, to jesteś gotowy jeszcze raz spróbować.
No oczywiście, no bez wahania bym się na to zdecydował i, i, i później jak rozmawialiśmy z zawodnikami, którzy nie startowali, no to nie ukrywam, że trochę nam zazdrościli, że, że braliśmy w tym udział, bo naprawdę przeżycie było fantastyczne i jeżeli ktoś będzie miał kiedykolwiek okazję, to naprawdę nie zastanawiajcie się ani minuty.
Czy to właśnie maszyna startowa budziła Twoje największe obawy, czy coś innego?
No tak, na początku no przede wszystkim my jeździmy w zupełnie innych siodłach, w innym sprzęcie, na dłuższych strzemionach, to jest w ogóle zupełnie inny styl. Oczywiście no każdy z nas e, no ma tam swoje doświadczenie, byli tam bardzo dobrzy zawodnicy, każdy wiedział, co robić z tym koniem i to nie było zaskoczeniem, natomiast no w takich, e, w takim dosiadzie typowo tym e, wyścigowym, no jednak ta kontrola jest dużo mniejsza, no i, i, i tutaj nikt z nas nie miał takiego doświadczenia, może oprócz Asi Pawlak, bo ona tam Startowała, znaczy stacjonowała na torach w Partynicach i z tego co wiem, to jakąś tam przygodę z wyścigami miała. Natomiast to na pewno było takie pierwsze zderzenie, że ten sprzęt był inny. No i później jak wyszliśmy na tor, to faktycznie to spotkanie z maszyną startową, gdzie faktycznie trzeba było wejść do tych ciasnych stanowisk. Panowie, którzy tam nas obsługiwali, troszeczkę tam nas chyba chcieli wystraszyć, że tam trzeba bardzo uważać, szczególnie przy starcie. Natomiast no generalnie była świetna atmosfera, było dużo śmiechu i, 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 i naprawdę w sumie w momencie, ja często to mówię, jak ktoś mnie pyta na przykład na krosie, czy jest, czy gdzie te emocje są największe, no to przed tym startem te emocje buzują, w momencie, kiedy, kiedy się już wystartuje, to w zasadzie zaczyna się pracować jak maszyna. Tam tym czynnikiem, który rozluźniał wszystko, była świetna atmosfera, jeden, e, e, no, dużo śmiechu i, i, i naprawdę myślę, że nikt tam e, nie ma powodów, żeby źle wspominać tą gonitwę. Wszyscy raczej z uśmiechem kończyliśmy i tylko żałowaliśmy, że było tak krótko.
E, Pierwszy raz brałeś udział w gonitwie, ale to nie jest pierwszy raz, kiedy siedziałeś na folblucie, prawda?
No nie, w zasadzie moją przygodę seniorską zaczynałem z folblutem, był to Stavros, to na nim stawiałem pierwsze kroki właśnie jako senior, a także największe swoje sukcesy w tej grupie młodzieżowej odnosiłem właśnie z folblutem Stavros. Dwukrotnie z drużyną juniorów, z polską kadrą zdobyliśmy srebrny medal w Mistrzostwach Europy Juniorów i dwukrotnie byłem, miałem zaszczyt być członkiem tej, tej ekipy. Także no, folbluty dla mnie jak gdyby przez całe życie moje jeździeckie były, są obecnie i mam nadzieję, że będą, ponieważ no, w zasadzie dzisiaj, jeśli chodzi o W K K W, najbardziej chyba ze wszystkich tych konkurencji jest ten folblut potrzebny, nawet jeżeli nie jest to czysty folblut, to, to ten dolew folbluta, czy to jest matka, czy ojciec, jest bardzo, bardzo ważny. Z tego co wiem, to hodowcy, którzy hodują konie na przykład stricte skokowe, dobrego folbluta też bardzo sobie cenią i, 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 i szukają. Bo chodzi tylko o to, żeby wybrać tego odpowiedniego.
A czym według Ciebie charakteryzują się folbluty? Bo różne opinie można usłyszeć o, na temat pracy z folblutami. Dla nas, e, ludzi wyścigów, no to folbluty to jest codzienność, to są konie stworzone do biegania, ale w Twojej dyscyplinie i w pracy na co dzień jak się sprawdzają?
Czy ja znam jeźdźców, którzy no jak gdyby boją się trochę z tej styczności z folblutami, a z drugiej strony, po drugiej są też osoby, które, które tylko chcą pracować z folblutami, bo, bo umieją z nimi pracować. Folblut jest bardzo wrażliwym e, osobnikiem, że tak powiem, w stosunku do innych koni e, i na pewno e, trudniejsze są początki. E, Z doświadczenia wiem, że na pewno to, co jest najważniejsze, to z folblutem trzeba bardzo cierpliwie e, pracować e, na początku tej drogi i dać mu zdecydowanie więcej czasu niż e, innym rasom. Natomiast przychodzi taki moment, kiedy, kiedy to folblut zwraca i to zwraca z nawiązką i, i to później w tym dużym sporcie jest naprawdę bardzo ważne. Ta jego waleczność, serce e, i ta wrażliwość, która na początku może nie jest w tej, w tej początkowej pracy jest może takim utrudnieniem, bo wiemy, że musimy, tak jak powiedziałem, więcej czasu poświęcać, to później ta wrażliwość no, jest, jest bardzo pożądana dla nas, szczególnie w U K K W. Wiemy, że no, wytrzymałość jest, jest dla nas bardzo ważna i szybkość, a to wszystko folbluty mają. I, i, i w momencie, kiedy przychodzi jakiś nawet minimalny kryzys na dłuższych dystansach w krosie, a takie się zdarzają i my to też czujemy jadąc, wiemy, że czasami musimy troszeczkę na, poczekać, żeby koń złapał oddech, no to wiemy, że folblut zawsze do końca da z siebie wszystko, da, da nie sto procent, a da dwieście procent, no i to dla nas jest bardzo ważne.
To jeszcze zapytam Cię, jak jest z tą wszechstronnością u folblutów, bo to, że mają szybkość i taką wytrzymałość, to raczej osoby, które zajmują się końmi, wiedzą, ale jak to jest, jeśli chodzi o wszechstronność?
Ja myślę, że tu jest podobnie jak w każdej rasie, to yy, znam i miałem, i miałem przyjemność jeździć na takich folblutach, które były absolutnie wszechstronne i nic im nie brakowało. Problem tylko, żeby takiego folbluta po prostu znaleźć i wyselekcjonować i uważam, że tutaj jest największy problem, żeby ta selekcja była odpowiednia. E, bo no wiadomo, że nie są to konie z jakimś e, nadprzeciętnym ruchem, e, bo, bo, bo wiadomo, że folblut ma no, gdzie indziej te zalety, natomiast można znaleźć folbluta, który odpowiednio się rusza w, w trzech chodach i to, i można go bardzo dobrze zaprezentować na czworoboku. No i za chwilę ktoś powie, no ale folbluty nie skaczą. Ja znam takie folbluty, które, które skakały i skaczą, tylko tak jak mówię, najważniejsza jest selekcja i dobór tych koni w hodowli, a na pewno później każdy będzie miał ogromną pociechę z tego, jak będzie mógł na takim folblucie startować, no bo tak jak wspomniałaś, jeśli chodzi o wytrzymałość, jeżeli chodzi o zwinność, o szybkość, no to wiemy, że w zasadzie każdy folblut to ma i, i, i to, co też ważne, to, to, to zdrowie, tak? Ta, ta sucha tkanka, wiemy, że, że te kontuzje u folblutów no, zdarzają się rzadziej.
Tak jak wspomnieliśmy na początku naszej rozmowy, zeszły rok był dosyć specyficzny, ale Tobie się udało spróbować czegoś nowego, gonitwa. Jak się zapowiada ten rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy?
No tak już od dłuższego czasu cały czas tak czekamy na, na to odblokowanie poszczególnych sektorów, to za chwilę coś znowu zablokują. No my staramy się y, robić swoje, to, to na co wpływu nie mamy, czyli trenujemy. Ja wczoraj wróciłem ze zgrupowania kadry, które odbyło się normalnie. E, współpracujemy z Andreasem Dibowskim z Niemiec. Mimo tych wszystkich obostrzeń Andreas był na zgrupowaniu, normalnie pracowaliśmy. E, wszyscy członkowie kadry byli i w zasadzie No można powiedzieć, że w tym małym gronie no wszystko odbywało się, się normalnie. No, to, co do nas dociera z, z, ze świata, od organizatorów, no bo domyślam się, że tutaj e, głównie chodzi o temat Igrzysk Olimpijskich, no bo jesteśmy w tym e, dziwnym e, okresie, kiedy igrzyska miały się odbyć w ubiegłym roku. Wiemy, dlaczego się nie odbyły, zostały przełożone, no ale cały czas jesteśmy w niepewności, no bo teoretycznie głosy są, że, że igrzyska się odbędą ze względu na to, jak pandemia będzie się rozwijać, natomiast e, no, no jest jakaś niepewność e, i, i jest to na pewno stresujące dla nas, natomiast no jedyne, co możemy zrobić, to pracować tak, jakby, jakby te igrzyska miały się odbyć, a my byśmy chcieli, znaczy chcemy na nie pojechać i, i chcemy tam wystartować i dlatego przygotowujemy się, trenujemy, robimy na tyle, na ile możemy, robimy to, co, co, na co nie mamy wpływu. Na razie kalendarz na przyszły rok jest ułożony, my mamy, każdy ma swoje wytyczne, gdzie ma wystartować. No miejmy nadzieję, że, że to będzie się odbywało właśnie zgodnie z tym planem i żadne zawody nie będą odwoływane, natomiast no tak jak mówię, na, na pewne rzeczy nie mamy, nie mamy wpływu.
Miejmy nadzieję, że mimo wszystko rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie kolejnym rokiem spotkań i niecodziennych wydarzeń. Paweł, bardzo Ci dziękuję i mam nadzieję, że co? Widzimy się na torze Służewiec, który otwiera się osiemnastego kwietnia. Zobaczymy, czy z publicznością, czy bez, ale jednak miejmy nadzieję, że spotkamy się tam.
No, no na pewno, na pewno ja, jeżeli tylko będzie taka możliwość, sposobność, to bardzo chętnie, ponieważ e, już wcześniej bywałem na torze, a ostatnia gonitwa, jak gdyby zamknijmy kółko i wróćmy do początku, sprawiła, że no jest mi to jeszcze bardziej bliższe. Gdzieś tam w kręgu moich znajomych pojawiły się osoby związane z wyścigami, także myślę, że tutaj też jest fajne to i, i, i wracając jeszcze do Warsaw Jumping, że, że spotkaliśmy się tam wszyscy razem, że mogliśmy wymienić poglądy, spojrzeć, każdy mógł zweryfikować to, jak to widzi ze swojego, z, z własnego punktu, ze swojej dyscypliny. Było to super i no liczę na to, że, że, że taka impreza będzie powtarzana.
My też liczymy na to i liczymy na to, że będzie coraz więcej takich spotkań świata wyścigów i sportu jeździeckiego. Do zobaczenia.